Na dzisiejszy dzień oderwali się od pracy, przybyli z branży drobiarskiej, przetwórstwa mięsnego, z hodowli norek, ale również jest tu pełno osób, które są niezwiązane z rolnictwem. Także chwała im za ciężką pracę, od której musieli się dzisiaj oderwać. Jest tutaj też przedstawiciel partii Korwin Konfederacji, Klubu Konfederacji z Kartuz. Jest z nami przewodniczący Rady Miasta Żukowo. Także jest samorząd, są rolnicy. No i cóż mogę powiedzieć? Rolnicy musieli się niestety oderwać dziś od pracy. Taka była konieczność, jest konieczność protestowania. Myślę, że rolnikom nie jest to wcale potrzebne. Rolnicy chcą działać, chcą pracować, rozwijać swoje gospodarstwa tak, jak robią to od pokoleń, a w tej chwili muszą myśleć nad planem B i planem C. Co tu zrobić? Bo sytuacja jest podobna jak na zboczu aktywnego wulkanu. Nie wiadomo, co się jutro wydarzy. Tylko to nie jest potrzebne. To robi państwo, władza i naprawdę nie jest to konieczne, tak? Rolnicy chcą po prostu przed tym protestować, chcą tego uniknąć. Chwała należy im się za tą ciężką pracę od pokoleń. Są tutaj rolnicy, którzy prowadzą swoje gospodarstwa od ponad 100 lat, od 200 lat. To jest tradycja wielopokoleniowa. Nie ma w Polsce właściwie firm z dłuższą tradycją. Historia była bujna, różne rzeczy się działy, ale rolnictwo przetrwało, więc rolnictwo jest jedyną ostoją tradycji i naprawdę trzeba to chronić. To jest konieczne, żeby to chronić. Nikt cięższej pracy nie zna niż rolnicy, więc nie należy im tego uprzykrzać i utrudniać. Dziękuję.
Jesteśmy tutaj, żeby też przedstawić oficjalne stanowisko partii Konfederacja, która jest całkowicie z rolnikami, jako jedyna partia. Nasi posłowie w całości odrzucili wniesione, przegłosowane przez parlament poprawki do ustawy. Czekamy na Senat, choć tak naprawdę wierzymy, że niewiele to może zmienić. Najważniejszym, i na to czekają nie tylko my, rolnicy, ale wszyscy Polacy, na weto prezydenta. Ustawa ta godzi w interesy rolników. Tak jakby rolnik całe życie pracował na to, co ma. Od lat nasze polskie rolnictwo, można powiedzieć, dla niektórych przedsiębiorstw około 80% stanowi eksport, czy to wołowiny, czy drobiu z uboju rytualnego.
Jest to filar ich dochodów. A należy pamiętać, rolnikowi trzeba zapewnić dochody, pozwolić mu uzyskiwać te dochody, żeby się rozwijał. Rolnik stanowi filar naszego żywienia, naszej gospodarki żywieniowej w Polsce, wszystkich Polaków. Także chrońmy ich, bądźmy z rolnikami, szczególnie w dniu dzisiejszym, tak jak dzieje się w wielu punktach w Polsce. I teraz proszę tu o wypowiedź przedstawicieli branży drobiarskiej, hodowców i
Ponieważ jest to jedna z ważniejszych branż gminy Żukowo. Właściwie drobiarstwo to kolebka na Kaszubach, to początek właśnie w gminie Żukowo. Trzy największe zakłady funkcjonujące z tej branży drobiarskiej to powiat kartuski, jeden zakład to jest właśnie gmina Żukowo. Także samorząd całym sercem popiera protest.
Mamy dosyć pracy, ale tutaj jest taka sprawa, że my nie możemy tego zostawić tak płasko. Dzisiaj z nami są rolnicy, którzy są producentami, produkują mleko, trzoda chlewna, opasy, producenci drobiu. Dla nas to, co ta ustawa ma wnieść, to jest cios, cios w plecy. My powinniśmy mieć reprezentantów, którzy będą nas reprezentować, a my musimy teraz stać tu i ubiegać o swoje, o to, żebyśmy nie zaginęli, żebyśmy mieli jakieś godne i normalne życie. Ludzie myślą, że my tylko takimi fajnymi ciągnikami jeździmy, a my naprawdę na te ciągniki musimy zapracować. To są kredyty, kochani, to są kredyty, które trzeba spłacać. Nasz dochód co chwilę spada, dlatego my będziemy walczyć o swoje. My nie mamy teraz ministra. Dla nas ten minister nie istnieje. Ta ustawa, która powstała, to się nadaje tylko do kosza. Tyle mogę powiedzieć. My nie jesteśmy za piątką dla zwierząt i nie będziemy, i będziemy walczyć do końca. Dziękuję bardzo. Tu są jeszcze z nami przedstawiciele, młodsze pokolenie. Pan Marcin też prowadzi z ojcem gospodarstwo, może coś powie na ten temat.
Tak, ja już jestem piątym pokoleniem w naszym gospodarstwie, prowadzimy gospodarstwo drobiarskie. I tutaj właśnie my, rolnicy z Kaszub, podobnie jak rolnicy w całej Polsce, zjednoczyliśmy się w dniu dzisiejszym, aby właśnie pokazać naszą tą wspólną siłę, którą właściwie musimy pokazywać w tej chwili na każdym kroku. Niedawno doświadczyliśmy pandemii, która również naszą branżę w bardzo mocnym stopniu dotknęła. Ceny dramatycznie spadły, eksport stanął, a wiadomo, polski drób eksportem stoi. Dlatego też jednoczymy się tutaj dzisiaj, aby tego kolejnego ciosu w to drobiarstwo nie doświadczyć. Będzie to cios, którego wiele gospodarstw może się nie podnieść i dlatego też chcemy tego uniknąć w tym momencie i pokazać to, dlatego się też wszyscy tak zbieramy.
Nasz nowy minister w oświadczeniu ma napisane, że nie posiada ziemi, nie jest rolnikiem i ma w tą rubrykę wpisane, że nie dotyczy. To ja w imieniu tutaj wszystkich rolników mówię, że to nie jest nasz minister. Przecież nas on nie dotyczy.
Dokładnie.
Tak to wygląda.
Brawo.